Szanowni Państwo, święta Bożego Narodzenia to czas, kiedy dzielimy się nie tylko opłatkiem, ale przede wszystkim radością i miłością. To również czas spotkań w gronie rodziny i przyjaciół. Życzę, aby tych miłych chwil nikomu z Państwa nie zabrakło. Dzieciom życzę wymarzonych prezentów pod choinką, a wszystkim Państwu wspaniałej pogody do świątecznych, rodzinnych spacerów. W nowym roku niech spełnią się wszystkie piękne marzenia. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Piątek, dwudziestego trzeciego grudnia, Krystyna Witkowska, witam Państwa, zapraszam na informacje piotrkowskie. Dziś w wydaniu do Równego na Ukrainę jedzie transport z darami od samorządu piotrkowskiego, mieszkańców miasta oraz firm i stowarzyszeń. W wydaniu również o przedświątecznym kolędowaniu oraz termomodernizacji szpitala wojewódzkiego. W czwartek rano z Piotrkowa Trybunalskiego wyjechał transport z darami na Ukrainę. Dary, generatory prądu, powerbanki, piece szamotowe, śpiwory, koce czy środki medyczne trafią do Równego, miasta partnerskiego Piotrkowa Trybunalskiego.
Czwartek rano odbył się załadunek darów. Paleta po palecie była załadowywana do tira. Na każdej z nich to, co najpotrzebniejsze dla mieszkańców Równego.
Są to między innymi agregaty prądotwórcze, koce, śpiwory, odzież, żywność, środki opatrunkowe, powerbanki, wszystko to, co, a może inaczej, nie, nie wszystko, ale część przynajmniej tych rzeczy, o które strona ukraińska występowała, bo nie wszystkie towary są na dzień dzisiejszy osiągalne.
Większość z palet to dary przekazane przez miasto, a sfinansowane z budżetu. Ich koszt to siedemdziesiąt tysięcy. Wsparcie dla ukraińskiego miasta partnerskiego i sfinansowanie darów z budżetu miasta to inicjatywa prezydenta miasta, poparta jednogłośnie ponad podziałami przez wszystkich radnych. Wraz z miejską pomocą ruszyła też pomoc wielu firm i osób, które nie tylko przekazały dary.
Dziękuję w tym miejscu takim firmom jak Szkło Dekor, Reak, Artfol.
Dzięki zaangażowaniu pani radnej Więcławskiej, która jest z nami, jeśli chodzi o transport gratis, że tak powiem, wykonuje to grupa Kronospan. I jeszcze serdeczne podziękowania dla firmy Emerson, która zapewniła palety i folie niezbędne do transportu. Myślę, że strona ukraińska nie tylko oczekuje na to, ale, ale również będzie niewątpliwie wdzięczna za takie zaangażowanie. Ja w tym miejscu wszystkim, którzy z potrzeby serca tę pomoc nieśli. Oprócz oczywiście tego, co my jako miasto zrobiliśmy, poczuwamy się do takiego obowiązku. Bardzo serdecznie dziękuję.
Udało się także zorganizować darmowy transport. Na ten apel odpowiedziała firma mająca fabrykę na terenie Ukrainy.
Jedna z fabryk znajduje się właśnie w Równem, więc było mi o wiele łatwiej poprosić o pomoc, a oni są bardzo, bardzo ciepli i, i, i mili w stosunku do, do swoich pobratyńców, z którymi współpracują na Ukrainie, więc bez wahania wyrazili chęć pomocy i udało nam się wspólnie zorganizować ten transport.
Do tira załadowano także łóżka polowe, które piotrkowskiemu samorządowi przekazało miasto Vienne, czyli francuskie miasto partnerskie Piotrkowa Trybunalskiego. Załadowano także rzeczy zebrane przez mieszkańców. Zbiórkę tę zainicjowało Stowarzyszenie Przyjaciół Mam Sąsiada.
Przygotowaliśmy paczki z odzieżą, z pościelą. Przygotowaliśmy również żywność zebraną od darczyńców, obuwie, ale głównie ciepłą odzież i bieliznę.
Dary to odpowiedź na apel burmistrza Równego, z którym prezydent Piotrkowa Trybunalskiego jest w stałym kontakcie.
Od czasu do czasu niestety mają miejsce takie sytuacje bardzo przykre, związane z, z ostrzałem, z, z, nie wiem, czy to można nazwać bombardowaniem, ale ostrzałem rakietowym. Na szczęście ofiar śmiertelnych nie było, ale są już pewne zniszczenia i są takie sytuacje, kiedy ci ludzie są po prostu bez prądu, bez, bez innych mediów. Dlatego też ten sprzęt, o którym mówiłem, tutaj najistotniejsze są te generatory. Niestety na dzień dzisiejszy na rynku osiągalne są te o małej mocy i takie zakupiliśmy i przekazujemy. Ale jeśli chodzi o te większej mocy, musimy niestety czekać dłużej. Powiem tak, że nawet takie prozaiczne rzeczy jak śpiwory musieliśmy ściągać ze szwedzkich sklepów, bo na rynku polskim już ich nie ma.
Generatory prądu większej mocy zostaną zakupione w późniejszym terminie, gdy będą dostępne na rynku. Transport z darami z Piotrkowa Trybunalskiego do Równego dotrze w sobotę.
Wspólne śpiewanie kolęd, Ewangelia, świąteczne potrawy, życzenia i oczywiście dzielenie się opłatkiem. Tak przebiegało spotkanie wigilijne miejskich radnych, które odbyło się w minioną środę.
Spotkanie rozpoczął przewodniczący Rady Miasta Marian Błaszczyński życzeniami skierowanymi zarówno dla radnych, zaproszonych gości, ale i też wszystkich mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego.
Chciałbym życzyć wszystkim Państwu tu obecnym, Waszym rodzinom, ale za pomocą telewizji wszystkim mieszkańcom Piotrkowa Trybunalskiego. Składam te życzenia w imieniu własnym oraz całej Rady Miasta Piotrkowa Trybunalskiego. Niech nasza mała ojczyzna, niech nasz piękny Piotrków dalej wspaniale się rozwija i pięknieje każdego dnia.
Wigilia samorządowców to doroczne spotkanie, które powróciło po pandemicznej przerwie. Uczestniczą w nim nie tylko miejscy radni, ale też przedstawiciele instytucji miejskich, starostwa powiatowego czy duchowni. Tego wieczoru nie zabrakło Słowa Bożego, wspólnej modlitwy, ale też podziękowań. Te popłynęły między innymi od księdza Jana Jakimiuka, proboszcza parafii prawosławnej w Piotrkowie Trybunalskim, który dziękował za pomoc, jaką miasto ofiarowało Ukrainie i uchodźcom.
Na ręce władz chciałbym złożyć w imieniu wszystkich Ukraińców, tych, którzy uciekli z tragicznej wojny, schronili się na terytorium Rzeczypospolitej, a właściwie na terytorium naszej małej ojczyzny Piotrkowa Trybunalskiego, bo o tym dzisiaj tutaj się spotykamy porozmawiać, żeby pobyć razem, spędzić tą wspólną Wigilię Bożego Narodzenia. Oni wszyscy dla Was bardzo serdecznie dziękują za tą okazaną pomoc.
Podczas spotkania opłatkowego Rady Miasta kolędy zaśpiewał chór miejski działający w Miejskim Ośrodku Kultury pod okiem Justyny Przytulskiej.
Hej, kolenda, kolenda, pasterze śpiewają, na multankach grają. Hej, kolenda, kolenda.
Po wspólnym kolędowaniu tradycyjnie wszyscy zebrani na przedświątecznym spotkaniu połamali się opłatkiem.
Okres przedświąteczny, ale przede wszystkim święta Bożego Narodzenia to czas, kiedy nawet największe przeboje świata schodzą na dalszy plan. Na tym pierwszym są one. Świąteczne piosenki i kolendy. Słuchamy tych tradycyjnych kolęd i wpisanych w tradycję świątecznych przebojów. Można też posłuchać nowych kolęd i taką w świątecznym prezencie stworzył Miejski Ośrodek Kultury. Kolendę można słuchać i oglądać, powstał bowiem do niej wideoklip.
Kolenda, kolenda na święta, taka kolenda, co łączy wszystkich ludzi. Czasami boli samotność, na to jest kolenda, co łączy wszystkich ludzi.
Na kolendę Serce daj, z naszych dłoni zróbmy krąg. Niech ogarnie cały świat. Miłuj i przebacz, pomóż i podnieś, trzeba zagoić tyle ran.
Tytuł utworu to Kolęda naszych czasów. Słowa i muzykę napisał Tomasz Balcerek. Kolendę zaśpiewała Elżbieta Jarszak i Tomasz Balcerek. Na instrumentach grają Tomasz Balcerek, gitara akustyczna, Marcin Gliszczyński, gitara basowa, Jarosław Skrabek, akordeon. W klipie można zobaczyć twórców kolendy, występuje również zespół taneczny Kontra oraz pracownicy Miejskiego Ośrodka Kultury. A całą kolendę można zobaczyć na naszej antenie również tuż po wydaniu oraz w sieci na stronach internetowych i Facebooku Miejskiego Ośrodka Kultury i Telewizji Piotrków. I pozostajemy nadal w temacie kolęd. Jak obliczono, w polskim dorobku kulturalnym zachowało się ponad pięćset kolęd oraz pastorałek i tylko skromną część z nich można było posłuchać wczoraj podczas świątecznego koncertu uczniów i nauczycieli Piotrkowskiej Państwowej Szkoły Muzycznej oraz Piotrkowskiej Orkiestry Kameralnej.
Kolendy i pastorałki to lubiany repertuar, każdy ma tę swoją ulubioną.
Cicha noc, najpiękniejsza kolęda.
A mi najbardziej się podoba pastorałka od serca do ucha.
Ulubioną pastorałką jest nowoczesna pastorałka Ar- Arki Noego. Świeć gwiazdeczko, mała świeć. Uwielbiamy z synem i syn śpiewa w każde święta.
Dzisiaj w Betlejem, no bardzo ładna kolęda.
Czyli e, woli pani e, polskie, takie tradycyjne, znane kolendy?
Raczej, raczej tak. Chociaż lubię też ostatnio e, byłam z córką na koncercie Last Christmas e, w Łodzi i były e, i kolendy polskie, i zagraniczne piosenki takie bożonarodzeniowe.
I tak też było podczas koncertu kolęd i pastorałek, na który zaprosili uczniowie i nauczyciele Piotrkowskiej Państwowej Szkoły Muzycznej. W auli filii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego rozbrzmiewały najpopularniejsze i najchętniej śpiewane kolendy staropolskie, ale również zagraniczne świąteczne utwory. Podczas koncertu zaprezentował się zarówno chór, jak i piotrkowskie dudki, zespół ludowy, który powstał w szkole muzycznej. W ich wykonaniu można było usłyszeć pastorałki pochodzące z regionu piotrkowskiego. To był wieczór, podczas którego nie tylko można było poczuć świąteczną atmosferę. Młodzi muzycy mogli zaprezentować swoje talenty i aranżacje. Na scenie ze świątecznym repertuarem wystąpili laureaci konkursu Zbliża się Wigilia, którzy opracowują lub komponują nawet do tekstów takich poetów jak Krzysztof Kamil Baczyński.
Ja właśnie staram się, żeby w nich tą inwencję wydobyć z nich, żeby oni mieli taką odwagę też prezentowania swojej twórczości, bo to uważam, że po to się uczymy, tak, żeby potem ta muzyka szła dalej, żeby ją nieść dalej.
A dalej można nieść ją właśnie podczas takich koncertów, do których przyłącza się piotrkowska filia U J K. Można powiedzieć, koncerty w uczelnianej auli stają się już tradycją.
Okazuje się, że ludzie są spragnieni spotkań, śpiewów, no i tej bliskości.
Kolendy i pastorałki ze sceny popłynęły również w wykonaniu Piotrkowskiej Orkiestry Kameralnej pod batutą Ewy Izydorczyk-Grzelak. Można było nie tylko usłyszeć, ale i wspólnie pośpiewać, choćby jedną z najbardziej lubianych i znanych polskich kolęd.
Okres świąteczny nie może się obejść bez szopek. Od lat jedną z najbardziej znanych szopek w mieście tworzą dwaj byli kolejarze. Szopka z ruchomymi elementami powstała oczywiście w klasztorze ojców Bernardynów. My już nieco zdradzimy, jak wyglądać będzie szopka w tym roku.
Jesteście dumni z własnego dzieła?
Nie za bardzo. Nigdy nie jestem. Zawsze można było lepiej zrobić, nie? To później przychodzą takie przemyślenia, a gdybym zrobił to troszkę inaczej, no to może by było lepiej, może tak.
Pan też ma takie odczucia?
To znaczy, mi się wydaje, że robimy to tak z takiej chęci, a po drugie no z tego, co mamy. I z tego kombinujemy, jak to się mówi. Jeszcze naprawiamy, co się da.
No powolutku zbliżamy się do końca. Do końca, bo to czas już nagli, to jeszcze parę poprawek i będzie wszystko zrobione. Zamknięte na ostatni guzik, jak to mówię.
Termomodernizacja budynków samodzielnego Szpitala Wojewódzkiego imienia Mikołaja Kopernika w Piotrkowie Trybunalskim stała się faktem. Remont rozpocznie się jeszcze w tym roku.
Umowa na termomodernizację czterech szpitalnych budynków jest już podpisana.
Prace termomodernizacyjne obejmą oczywiście ocieplenie ścian budynków, czterech budynków szpitala, wymianę stolarki okiennej, wymianę drzwi zewnętrznych, remont kominów.
W trakcie termomodernizacji zlikwidowane zostaną balkony na głównym szpitalnym budynku. Na dachu pojawią się też panele fotowoltaiczne. Koszt wszystkich prac to ponad dwadzieścia milionów złotych. Część będzie sfinansowana z dotacji między innymi Urzędu Marszałkowskiego.
Ten remont jest konieczny. Wiemy doskonale, że potrzeby inwestycyjne w Szpitalu Wojewódzkim w Piotrkowie Trybunalskim są niekwestionowane.
Prace związane z termomodernizacją szpitalnych budynków zaczną się jeszcze w tym roku, a zakończą pod koniec roku przyszłego.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszam Państwa jeszcze na magazyn Verbum i na zakończenie od całego zespołu redakcji Telewizji Piotrków życzę Państwu spokojnych, radosnych, spędzonych w zdrowiu i rodzinnym cieple świąt Bożego Narodzenia. Zapraszam do bycia z nami w te święta. Na naszej antenie w świąteczne dni wydanie specjalne, a w nim opowieść o gwieździe betlejemskiej czy najstarszej kolędzie. Ja się już z Państwem żegnam. Do zobaczenia.
Kolęda, kolęda na święta, taka kolęda, co łączy wszystkich ludzi. Czasami boli samotność, na to jest kolęda, co łączy wszystkich ludzi.
Na kolendę serce daj, z naszych dłoni zróbmy krąg. Niech ogarnie cały świat. Miłuj i przebacz, pomóż i podnieś, trzeba zagoić tyle ran.
Na kolędę serce daj, z naszych dłoni zróbmy krąg. Niech ogarnie cały świat. Miłuj i przebacz, pomóż i podnieś, trzeba zagoić tyle ran.
Czasami boli samotność. Na to jest kolęda, co łączy wszystkich ludzi.
Nie szukaj wroga w człowieku. W każdym jest brat. Kolęda prowadzi do zgody. Kolędo, prowadź przez świat. Bez wojen, kolędo. Pokój, kolędo, nam daj.
Na kolędę serce daj, z naszych dłoni zróbmy krąg. Niech ogarnie cały świat. Miłuj i przebacz, pomóż i podnieś, trzeba zagoić tyle ran. Na kolędę serce daj, z naszych dłoni zróbmy krąg. Niech ogarnie cały świat. Miłuj i przebacz, pomóż i podnieś, trzeba zagoić tyle ran.
Kolędo, prowadź przez świat, bez wojen, kolędo. Pokój, kolędo, nam daj.
Pokój, kolędo, nam daj.
Spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia życzy Miejski Ośrodek Kultury.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie, lecz nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Moi drodzy, świętujemy już Boże Narodzenie. Przeżywamy dzisiaj uroczystość Narodzenia Pana Jezusa. Wielu z nas spogląda dzisiaj na betlejemską stajenkę, aby tam zobaczyć nowonarodzonego Pana Jezusa. Ale dzisiejsza Ewangelia mówi nam o tym, że tak naprawdę rodzi się dla nas Słowo. To być może jest dla nas nieco zaskakujące, bo wszyscy w Bożym Narodzeniu widzą Dzieciątko Jezus i to jest słuszne, ale zobaczmy też, że tak naprawdę świętujemy narodziny Słowa. Sam Bóg mówi o tym, że Jezus, Jego Syn, był Słowem. I to Słowo się rodzi. To Słowo adorujemy, to Słowo jest w centrum uroczystości Bożego Narodzenia. Myślę, że to jest bardzo ważne, abyśmy sobie uświadomili, jak bardzo ważne jest to, aby w naszym życiu czcić Słowo, też Słowo Boże. Dlatego dzisiaj w moim ręku jest Pismo Święte, bo ono tak naprawdę ma być dla nas w naszym życiu najważniejsze, najistotniejsze. My jako chrześcijanie wierzymy, że Pismo Święte zawiera Słowo Boże Zawiera słowo, którym jest Pan Jezus. Dlatego pytanie dzisiaj do mnie i do Ciebie. Jak często czytam Słowo Boże? Jak często otwieram Pismo Święte, Biblię? Czy może stoi przytużona na półce między innymi książkami? Warto sięgać po Biblię, bo tam są święte słowa, które mogą nam dać odpowiedzi na nasze pytania, mogą dać nam nadzieję, radość. Starajmy się więc jak najczęściej to słowo czytać, jakoś też je do sobie, do siebie przyjmować. Starajmy się nad tym słowem też medytować. To nie jest tylko zadanie dla księży, siostrów, sióstr zakonnych, braci, dla nas wszystkich. Moi drodzy, Słowo Boże rozbija namiot wśród nas, mieszka wśród nas. Taka jest też treść dzisiejszej Ewangelii, którą święty Jan dzisiaj nam proponuje, do lektury, której nas zaprasza. Ale ta dzisiejsza Ewangelia powinna nas skłonić też do następujących przemyśleń. Codziennie używamy wielu słów. Mówimy te słowa, słuchamy tych słów, czytamy je. Właściwie można by powiedzieć, że zalewa nas potok słów, zdań, wyrażeń, informacji, komunikatów. Docierają do nas zewsząd. Z ekranów telewizorów, smartfonów, tabletów. Pytanie jest następujące. Czy w tym potoku słów, które nas zalewają, potrafię zobaczyć słowo najważniejsze, jakim jest właśnie Słowo Boże, którym jest Jezus Chrystus? Czy chcę tego słowa słuchać? Czy umiem go odróżnić od innych słów? Myślę, że wielość słów, które do nas docierają, ale także wielość słów, które my wypowiadamy, mogą nam utrudnić kontakt z tym najważniejszym słowem, jakim jest Jezus Chrystus, Boży Syn. Starajmy się więc w tych wszystkich słowach, które codziennie słyszymy i które wypowiadamy, czasami może bezmyślnie, czasami bezrefleksyjnie, właśnie zobaczyć, że jest słowo, które musi być zawsze pierwsze, które musi być fundamentem dla mojego i Twojego życia. Starajmy się więc to słowo zawsze mieć przy sobie, może nosić w torebce, może czytać je w komórce, ale żeby po prostu to słowo było zawsze przy nas. I ostatnie takie zdanie refleksji dotyczące tej dzisiejszej Ewangelii, tej dzisiejszej niedzieli. Starajmy się też zobaczyć właśnie, czy słowa, który, których używamy na co dzień, czy te słowa są budujące dla innych, czy te słowa powodują, że niesiemy dobro, czy raczej używamy słów po to, żeby kogoś zranić. Starajmy się używać słów po to, żeby budować coś pięknego i dobrego, a nie coś złego. Niech Pan Bóg nam w tym wszystkim błogosławi.